Dzień dobry, komisarz Matejko, nowa szefowa. Uwielbiam Marię, uwielbiam jej optymizm, uwielbiam jej abstrakcyjne podejście i do życia, i do pracy. Jestem winna. Dlaczego? Bo dywan nie pasuje. Najtrudniejsze dla Marii było to, żeby ekipa jej po prostu zaufała, że jej metody niekonwencjonalne, ale skuteczne są dobre. Wiecznie mnie krytykujesz! Mamy drugi sezon, ekipa jej Ufa i mogą działać wspólnie. Znamy nazwisko? Uduszona. Ślady są dziwne. Na pierwszy rzut oka taka rozlatana, taka chaotyczna, a jak trzeba wpada na pomysł. To trochę mi przypomina porucznika Kolombo, klasyka kryminału. Dobrze, Nie pozwól jej uciec orszki. Będzie miała adoratorów w tym sezonie również. I starych, i nowych. Weźmy jako siebie! Natomiast dla niej najważniejsza jest praca i dla niej najważniejsze są dzieci i to jest jej hierarchia. Chcę tu zostać kryzys mistyczny małżeński. Maria Matejko, komisarz mama. Nowy sezon od września w Polsacie.